Dzień dobry. Ostatnio otrzymuję pytania, zresztą słusznie. Gdzie podział się Czarek? Dlaczego kanał nie nazywa się już Jończyk i Bielecki? Co to za nowe intro i oprawa na kanale C E O Hub? Na te i inne pytania odpowiem dzisiaj w tym krótkim odcinku. Zapraszam. Moi drodzy, podcast C E O Hub ma już za sobą ponad sto odcinków i za chwilę miną dwa lata od czasu emisji pierwszego odcinka, ale jak już sami zauważyliście, na kanale pojawiły się pewne zmiany. Nie ma już serii Jończyk Bielecki, nie ma już też odcinków nagrywanych z Czarkiem. Co zatem się wydarzyło? Żeby zrozumieć cały kontekst, musimy cofnąć się w czasie do momentu, kiedy dwa lata temu spotkałem się z Czarkiem i padł pomysł nagrywania podcastu. Chociaż taki pomysł chodził mi po głowie od jakiegoś czasu, to nie miałem mobilizacji, aby zrobić coś takiego. W momencie, kiedy Czarek zaproponował współpracę, uznałem to za świetny pomysł, bo wiedziałem, że nawzajem będziemy się mobilizować. To trochę tak jak z chodzeniem na siłownię. Fajnie jest mieć jakiegoś kompana, bo wtedy łatwiej się zmobilizować do działania. Zatem postanowiliśmy, że ja będę nagrywał odcinki o marketingu, Czarek o technologii. Oczywiście nagrywaliśmy razem, ale każdy odcinek był przygotowany przez nas z osobna. Każdy pod swoją tematykę. Zanim ruszyliśmy z podcastem, trzeba było najpierw wymyśleć jego nazwę i stworzyć całą oprawę graficzną. Tak się akurat składało, że ja planowałem uruchomienie platformy z contentem dla przedsiębiorców o nazwie C E O Hub. Miałem już wykupioną domenę i zaprojektowane logo. Wtedy podjąłem decyzję, że zamiast tej platformy zrobimy z tego podcast. Każdy z nas miał swoje cele do osiągnięcia. Wiedzieliśmy, że tworzenie podcastu to jest inwestycja długoterminowa, dlatego umówiliśmy się, że nagramy minimum sto odcinków i po tym czasie dopiero podejmiemy decyzję, co dalej z podcastem. Mój cel na podcast był bardzo jasny. Od początku chciałem dzielić się wiedzą po to, aby budować swoją markę osobistą. Na co dzień pracuję z przedsiębiorcami, pomagam im rozwijać firmy. Sprawia mi to przyjemność, dlatego zdecydowałem, że bez względu na to, jakie będą zasięgi w podcaście i czy będę miał z tego klientów, czy nie, mam zamiar cały czas nagrywać, ponieważ sprawia mi to frajdę i dla mnie to jest strategia długoterminowa, absolutnie na lata. Czarek natomiast miał jasny cel zbudowania marki eksperta w zakresie technologii na polskim rynku. Jego biznes w ponad dziewięćdziesięciu procentach skupiał się na klientach zagranicznych, dlatego postanowił, że powalczy również o firmy z naszego kraju. Stąd pomysł na wspólny podcast skierowany do polskich przedsiębiorców. W tym roku Czarek podjął decyzję o piwocie swojej strategii. Zdecydował, że w stu procentach przenosi firmę na rynki zagraniczne, w tym skupia swoje działania na działalności w U S A.
Dlatego też no, tworzenie treści w języku polskim w przypadku nowej strategii straciło w jego biznesie sens. Długo z Czarkiem na ten temat rozmawialiśmy, ponieważ no, też się związał z podcastem i nie chciał, aby to, co razem stworzyliśmy, e, się zmarnowało. Dlatego podjęliśmy decyzję, że ja przejmę podcast i będę kontynuował nagrywanie, tyle że z gośćmi oraz od czasu do czasu będę nagrywał odcinki solowe. Relacje z Czarkiem mam nadal bardzo dobre, a jego decyzja była czysto biznesowa i myślę, że pewnie gościnnie nie raz jeszcze go w C E O Hub zobaczymy. Okej, co zatem dalej z podcastem? Seria Jończyk-Bielecki naturalnie się już skończyła. Teraz rozpocząłem serię Ekspert, czyli nagrania z gośćmi. Przedsiębiorcy, eksperci, którzy dzielą się wiedzą przydatną dla każdego nowoczesnego C E O. Czyli poruszamy tematy rozwoju biznesu, marketingu, sprzedaży, technologii, ale też pojawi się temat biohackingu i zdrowia, czyli wiedzy tylko od strony naukowej, jak zadbać o własne zdrowie fizyczne i psychiczne. Bo jak wiadomo, przedsiębiorcy często pracują w ekstremalnym stresie, gdzie temat zdrowia jest pomijany, a powinien być przecież na pierwszym miejscu. Podsumowując, podcast C E O Hub cały czas będzie się rozwijał. Będę zapraszał dla Was ciekawych gości, tak abyśmy zdobywali jak najwięcej wiedzy przydatnej w prowadzeniu biznesu. Jeśli ktoś z Was jest ekspertem w swojej branży, chciałby się podzielić swoją wiedzą i wystąpić w podcaście, to piszcie do mnie na LinkedInie albo skorzystajcie z formularza na stronie C E O hub kropka p l. Zobaczymy, co da się zrobić. Natomiast jeśli chcielibyście, abym zaprosił konkretnych gości albo nagrał odcinki o określonej tematyce, to zostawcie komentarz albo napiszcie do mnie we wiadomości prywatnej. Moi drodzy, dziękuję Wam za te wspólne dwa lata i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.